Wyobraźcie sobie, że pewnego dnia wracacie spokojnie do domu po szkole, a jedyne myśli, jakie chodzą po waszej głowie, to w co powinniście dzisiaj zagrać na Robloxie. Więc kiedy tylko wchodzicie do domu, postanawiacie od razu odpalić komputer i poszukać czegoś, przy czym możecie się zrelaksować. Po chwili znajdujecie bardzo przyzwoicie wyglądającą gierkę, więc macie w planach spędzić przy niej trochę czasu. Po mniej więcej godzinie ciągłego grania wpadacie na pomysł, aby może w jakiś sposób wesprzeć twórcę, bo mega podoba wam się ta produkcja. Więc kierujecie się do sklepu w grze i klikacie na stosunkowo niedrogi, ale użyteczny Game Pass, aby pomóc chociaż w malutkim stopniu. Ale wtedy waszym oczom ukazuje się wiadomość, która mówi, że musicie dokupić trochę robuxów, ponieważ nie macie ich wystarczająco. Łapie was niemałe zdziwienie, bo przecież jeszcze wczoraj mieliście ponad tysiąc robuxów na swoim koncie, a nagle okazuje się, że nie macie ich wcale. Na wszelki wypadek wychodzicie na stronę główną, bo może po prostu coś się zbugowało i gra nie sczytała do końca waszego konta. Ale nawet poza grą doskonale widzicie, że jakimś cudem z waszego profilu były dosłownie wszystkie robuxy i nie macie bladego pojęcia, co się stało. Możecie mi wierzyć lub nie, ale ponad dwieście tysięcy graczy doświadczyło identycznej sytuacji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Cała ta kradzież była doskonale zaplanowana i doczekała się nawet swojej własnej nazwy Operacja Searchblocks. Dzisiaj omówimy sobie prawdopodobnie jeden z największych skamów, jaki kiedykolwiek miał miejsce na Robloxie i w jaki sposób oszuści byli w stanie okraść aż tyle osób na naprawdę ogromne sumy Robuxów. Czy jesteś już zmęczony korzystaniem ze swojej przeglądarki, która jest totalnie nudna i niewyróżniająca się, tak samo jak to proste robloxowe obby, które znajduje się za mną? To idealna pora, aby przerzucić się na Operę G X, czyli niezwykle szybką i niezawodną przeglądarkę stworzoną dla graczy. Bo w każdej chwili możecie zmienić jej wygląd według swoich preferencji lub wybrać swój ulubiony efekt, aby jeszcze bardziej umilić sobie codzienne przeglądanie internetu. A jeśli w tle brakuje wam jakiegoś przyjemnego utworu, Opera G X również przychodzi z pomocą i oferuje całą paletę przeróżnej muzyki, którą możecie włączyć na przykład podczas szukania jakichś fajnych gierek na Robloxie. Teraz ustawię sobie na przykład tło z mojej ulubionej gry i zobaczcie, jak to wszystko pięknie się prezentuje. Ale oczywiście możecie również znaleźć masę tapet z innych modów, które wyglądają naprawdę ładnie i estetycznie. A jeśli pilnie potrzebujecie pomocy i bardzo szybko chcecie się dowiedzieć jakiejś informacji, Opera G X posiada w sobie wbudowany chat G P T. Wystarczy tylko jedno kliknięcie, aby bez najmniejszego problemu pozyskać wiedzę na jakikolwiek temat. A, no i pamiętacie o tym nudziarskim obby, o którym mówiłem na początku? To mam dla was o wiele lepszą alternatywę, jaką jest Hell's Obby. W tej grze możecie walczyć z innymi graczami dzięki Ragdoll Combat, zdobywać pokaźną broń oraz ścigać się z ludźmi. I wisienką na torcie jest progresowanie w Battle Passie. A jeśli posiadasz Respawn Ticket, możesz po raz drugi wrócić do gry. I to jeszcze nie koniec plusów, ponieważ wszystko, o czym mówiłem, jest kompletnie za darmo. Z mega łatwym importem zakładek z innych przeglądarek dzięki Quick Import Tool. Także nie czekaj i już teraz pobierz Operę G X oraz zagraj w Hell's Obby. Wszystkie linki znajdziecie w opisie oraz przypiętym komentarzu. Ja już śmigam po internecie przy pomocy Opery G X i w międzyczasie pykam sobie w Hell's Obby, a ty?
drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku użytkownik pod nickiem Fripp skończył pracę nad swoim najnowszym projektem pod nazwą SearchBlox. Parę dni później opublikował on całą wersję programu prosto na sklep Google Chroma, gdzie każdy mógł go pobrać pod postacią wtyczki. Działała ona w taki sposób, że skanowała podany przez ciebie awatar i próbowała znaleźć serwer, na którym znajduje się gracz z identyczną postacią. Czyli na przykład wkleilibyście tam mój awatar i dołączyłoby was na serwer, na którym gram w daną produkcję. Możecie sobie tylko wyobrazić, jak bardzo było to uciążliwe dla youtuberów, którzy nie mieli ani grama odpoczynku od dołączających ludzi. I praktycznie cały czas ktoś wchodził na ich serwer, kiedy chcieli pograć sobie w spokoju. Ale minęło trochę czasu i mniej więcej rok po wypuszczeniu wtyczki kompletnie zniknęła ona ze sklepu Google Chroma. Mimo to została przywrócona tego samego dnia, a powodem jej usunięcia miały być masowe zgłoszenia przez użytkowników Robloxa. Nie ukrywam, że to już było malutkim sygnałem ostrzegawczym, ale koniec końców każdy postanowił to zignorować aż do następnego roku. Bo dokładnie dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Fripp postanowił usunąć jawny kod programu z GitHuba, czyli jednej z popularniejszych stron do udostępniania kodów źródłowych, co oznaczało, że dosłownie nikt oprócz niego nie mógł zobaczyć zmian, jakie zostaną wprowadzone do wtyczki. I to właśnie wtedy wypuścił on ostatnią, najbardziej chaotyczną aktualizację kiedykolwiek. Ale nie do końca była to jego sprawka, ponieważ okazało się, że sprzedał on prawa do programu komuś kompletnie innemu, a dokładniej był to Lucent Waves. Ten człowiek był już wcześniej znany z tworzenia skamerskich wtyczek, których jedynym zadaniem było obrabować się z jak największej ilości robuxów. Ale z racji, że jego programy nie były aż tak popularne, postanowił sięgnąć po żyłę złota. Jednym z pierwszych ludzi, którzy zauważyli, że coś jest nie tak, był popularny youtuber MyUsernamedThis. Opublikował on tweeta, w którym pokazał, że z jego konta magicznie zniknęło sto tysięcy robuxów, co jest naprawdę ogromną liczbą. Ale oczywiście nie był jedynym, który został okradziony, bo w podobny sposób parę dni później coraz więcej ludzi zgłaszało kradzieże na przykład wartościowych przedmiotów. I tutaj wychodzi lekka nieudolność tego skamera, ponieważ przerzucał on wszystkie te itemy na swoje multikonto, co było skrajnie głupie. Ale w całym tym chaosie była pojedyncza osoba, która niepodważalnie straciła na tej całej akcji najwięcej, a mówię tutaj o C C Font, czyli graczu, którego majątek na moment tego skamu wynosił aż dwieście osiemdziesiąt tysięcy dolarów, co na polską walutę przekłada się na ponad milion złotych. I z pewnością ukradłby od niego jeszcze więcej wartościowych rzeczy, gdyby nie to, że C C Font w międzyczasie włączył weryfikację dwuetapową, co kompletnie uniemożliwiło skamerowi na dalsze transakcje z jego konta i momentalnie został z niego wyrzucony. Postanowił on wtedy oddać mu kilka najdroższych przedmiotów, jakie miał w swoim ekwipunku, aby zostawić sobie te trochę mniej wartościowe. Koniec końców bardzo szybko został zbanowany, kiedy gracze zauważyli podejrzaną aktywność na koncie C C Fonta i że dosłownie wszystko zaczęło znikać z jego ekwipunku. Mimo to nadal istnieje szansa, że C C Font mógł podjąć się współpracy ze skamerem i to właśnie przez to przerzucali oni sobie te itemy nawzajem. I administratorzy Robloxa mieli dokładnie taką samą myśl, przez co C C Font nigdy nie odzyskał wszystkich swoich przedmiotów. Co najgorsze, po pewnym czasie on sam został zbanowany przez tą całą sytuację i majątek warty setki tysięcy złotych przepadł na zawsze.
A ja z tego miejsca bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem. A dla moich widzów, którzy bardzo lubią mój content i chcieliby mnie jakoś wesprzeć, zachęcam do zostania wspierającym kanału, bo macie z tego wiele fajnych benefitów, jak na przykład możliwość zagrania ze mną. No i oczywiście jeszcze raz przypominam o pobraniu najlepszej przeglądarki na całym świecie, jaką jest Opera G X. Wszystkie linki macie w opisie i przypiętym komentarzu. Tak właściwie to by było na tyle, trzymajcie się, papatki.